trzynastego kwietnia, pierwszy dzień urlopu, właśnie już leci, jestem w Myśliborzu, tu widzicie w tle fajny mur. A ja już jestem po fryzjerze i teraz idziemy na działeczkę, sobie kiełbaskę usmażyć narożnie. No idę na działeczkę, tu są takie właśnie, to co mi się w Polsce podoba, że są, są tereny niezadbane, takie dzikie. Tutaj, jak sobie popatrzycie z tyłu, to jest takie boisko, kiedyś tu był plac manewrowy, yy, mój pierwszy plac manewrowy w nauce jazdy, gdzie yy, tu śmigałem z kursantami, ale tutaj już dużo tego nie zostało, yy, zapuszczone i tak dalej. A tutaj jest taki sadek, był kiedyś sadek, już teraz nie jest. Był sadek, yy, gdzie za łebkami, za, jak byłem łebkiem, to w butelkę grałem. Mhm, mhm, mhm. A tutaj w tle mamy stary czereśniowy sad. O, jeszcze kwitną ładnie resztki, resztki sadu. Się zrywało czereśnie i się latało potem w krzaczory kupale walić. Idę gonię Gosię, bo mi uciekła daleko, daleko jest już, no. Żeby mi się nie obraziła. No i fajno, no, lubię, uwielbiam tutaj przebywać w Myśliborzu, bo są fajne tereny takie okoliczne, nie? Właśnie o to chodzi, że ma czasami być takie po prostu syfek dookoła, nie? Działeczka, znaczy mamy działeczka, ale kupę tutaj czasu włożyłem w to też. I ognicho się robi. Zaraz kiełbasy będą. Oj, Gosia, co ty wrzuciłaś? Gosia! Kije. A nie Hyundai'a? Naprawdę yy, oprócz rodziny to mi najbardziej brakuje tej działeczki, bo tu jest tyle rzeczy do wykonania. Proszę bardzo. Postaramy się jakoś ogarnąć to w ten tydzień. Ale no jest tutaj troszeczkę arów. Moja starsza córka obiecała, że obetnie ten bukszpan. Mam nadzieję, się, że się wywiąże ze swojej deklaracji. Tutaj zwróćcie uwagę, jak to wszystko jeszcze jest przymrożone, nie? W Holandii to wszystko yy, drzewa kwitną. O, tam kruszyna buszuje, ma pole do popisu. Kruszka! Krusia! Co ty tam wcinasz? Co ty tam wpierdzielasz? Kruszka, co ty jesz? No co ty jesz? Ale ty piękna jesteś dzisiaj, naprawdę. I urocza jak klapa od srocza. No ale tam ognicho robimy, za kiełbaski będziemy smażyć. Teraz kija wystrugam też.
Yy, tam Gosia kopie, nie wiem czy widzicie. Widzicie? Akurat Gosia nie kopie, nie? Bo Gosia unika kamery. No, yy, ja tam troszkę kiełbaski podsmażę i oczywiście tam już tam ten róg to ja robiłem, a tam to Gosia, nie? Żeby nie było. A macie czereśnie, one dopiero są, pąki są w trakcie rozkwitu. O. Proszę. A tu jakaś kurtka wisi sobie. Tulipany jeszcze nie kwitną, jest zimno w ogóle. Kruszyna, nie wchodź w kadr. To jest właśnie, to jest, kurde, taki, taką działeczkę bym chciał mieć. Ja była taka dopieszczona, ale jak mówiłem, wolę trochę dziczy. Altaneczka, proszę bardzo. No i co? Już grill grillem, ale najlepsza kiełbaska to jednak chyba z ogniska jest, co? Zobaczcie. A, się będzie smoliła. Zadbać, żeby się ładnie spiekła. Niestety nie, napocina, nie nacięłem jej, bo noża nie znalazłem. Mm. Chyba ją zjem zaraz. Nie, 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 żartuję. Mm. Prawdziwa polska kiełbacha. Mhm, mhm, mhm. <laughs> O! O! Magda wyczuła kiełbaskę. Mm, niam, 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 ale będzie pyszna. Ale się fajnie przypiekła, co? Zobaczcie. Aj, aj, aj. Wiem. Niektórzy lubią taką spaloną. Ja lubię. Mm. Ale fajer się zrobił, co? Jeszcze troszkę. Później to potnę, nie? No i jest druga tura kiełbachy. O, ale będzie porcja wypasiona. A tu? O! Mm. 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 Mm.
Musztardy nie trzeba ani chrzanu. Tak się oplułem. Mmm, mm. No po prostu normalnie harcerstwo jak nic. A Gosia operatorka, pięknie, pięknie. Możesz podjechać pod kiełbaskę. <laughs> Tą tu na kiju oczywiście. <laughs> O, jak fajnie. Jaki ogienek fajny. Naprawdę ta działka to jest... Tak mi, to jest druga rzecz. To jest druga rzecz, której mi tu brakuje z Polski. Pierwsza to mama i córka razem, a druga to ta działeczka, nie? Jakbyśmy z Gosią, <laughs> jakbyśmy z Gosią tutaj mieszkali, to normalnie ta działka to była tak wypasiona w kosmos, że wam mówię. A tu iglaki, które posadził jeszcze mój tato. Oj, gałązkę zabrałem. Kruszyna! Co tu się narobiło? Kruszka! O, ręka Gosi. Mamy początki jakieś upublicznienia się. Kurde, żebym się nie pomylił i kamerki nie przypalił. <laughs> Yy... La la la. Miałem zaśpiewać piosenkę jakąś. Płonie ognisko. Gdzie? W lesie. Kurde, zapomniałem tej piosenki, no jak to było? Ale kurde, kiełbacha, nie? A. Się nie ślincie tak tam, ludziska. A, a fajer jaki, co? W poniedziałek jedziemy na Kartuzy, do Kartuz, w kierunku na Pomorze. Może się uda, że jakiś tam filmik stamtąd zrobię. Pamiętajcie, że Kanał cały czas działa, nawet na urlopie. Trzeba odrobić zakup yy, laptopa i nowego internetu, który niedługo się pojawi, czy dokładnie czternastego maja. Ma pan mechanik być... Oj! O tak, przesadziłem z ogniem. Oj, pękła. Pan mechanik ma być między... A tam drzewo jakieś piłują, nie? Pan mechanik od yy, K P N-u ma być między godziną ósmą a dziesiątą, czternastego maja i będzie tam wszystko montował. I wtedy zaczną się bajki. Maj. Ale kiełbacha pękła. Jak ona mogła pęknąć? To jak parówka w wodzie by, kurczę, pękła. Ajajajajaj. Ale normalnie tak, tak brakowało nam takiego żarcia. Pewno w Holandii jakbyśmy y, tak sobie ognisko odpalili i trochę dymu by się pokazało, to zaraz straż pożarna by przyjechała. Nie wiem, tak myślę. Tutaj też niby zakaz jest, ale zakazy są po to, żeby je łamać. Ale strop-, stropianem nie palę i folią. Ani... Czym ja tu jeszcze nie palę? Gosia, czym ja tu nie palę jeszcze, żeby było szkodliwe? Niczym. No. Najwyżej dziurę ozonową trochę powiększę, ale to dosłownie to są takie, yy, takie współczynniki, że nawet yy, nie wiem jakie podać, bo chyba tak, tak małych współczynników, mikrometrów, mikro, nie wiem czegoś tam mikro nie ma. O, zaraz Gosia dołoży do pieca, tam grabi nam drzewko. Mm, ale będzie wyżera. Jaj, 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 jaj. Ale żar daje ładnie. Chociaż na dworze powiem wam, że jest chłodno. Tutaj w tej gestwinie co jestem, tu, tak jak mówiłem, że tato tutaj pozasadzał wszystko, to tego wiatru nie czuć i tego chłodu, tym bardziej, że przy ognisku jestem, nie? No ale jest fajnie, jest super. Ogarniemy ogródeczek w ciągu tego weekendu, tfu, w ciągu tego urlopu i będzie fajnie. A, normalnie sielanka, sielanka. O, rzucaj Gosia, rzucaj do ognicha, rzucaj! Cicha! I się pali. Teraz kiełbasa będzie dobra. Gosia! Kiełbacha zaraz będzie dobra.
Okej.
A już wiem. Przy ogniu zaś drużyna smażone dętki wcina.
Uważaj.
Uj, ciu, ciu, nie, ciu, ciu.
Podnieś to trochę.
No podnoszę przecież, zobacz. Właśnie ma się okopcić, ale nie rób tak, nie rzucaj takich rzeczy tutaj. Co ty? Kurde. No ale nic się nie stało. Zaraz już się wypala. Jest ładny ogień. O, super. O. Języki ognia muskają kiełbachę. Będziemy ją jeść, ale nie pod flachę. Pod żywca. Mhm, mhm, mhm. Mm. Piękna sprawa. Jeszcze ją tutaj osmażę. No nie pękaj, nie pękaj za bardzo, nie pękaj, nie pękaj. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszkę, jeszcze, jeszcze. Dobrze. O, starczy, starczy. Teraz tutaj się trochę uwędź. Ach, ach, ach. Sobie powiem wam, że szkoda, że musztardy takiej tej sarepskiej nie mam. Bo ona by do kiełbachy była pyszna, by była. Mm. Ale kurde, normalnie kolana mam zjarane. <laughs> Gosia, kurde. Gosia to jest normalnie mały strażak. Co nie gasi, tylko podpala. Ajej. Kiełbaska. Fajnie by takiej zrobić na żywo, nie? Zobaczymy jak ten. A można tak zrobić. To trzeba było laptopa wziąć? Albo przez telefon, nie? I tego routera wziąć, żeby ten przesył był dobry. A to zobaczymy, może kiedyś się uda. No prawie jak na żywo jest, no. Ale nie syczy ogienek. Mm. Dobra, chyba i starczy, nie? Jeszcze tylko ostatnie przysmażenie. Dobra, starczy, bo już pękła. No. Dymić nie wolno, bo smog, smog jest właśnie bardzo szkodliwy dla zdrowia. Kruszyna, prawda? Nie wolno. To jest taki smog yy, naturalny. Mam nadzieję, że nikt, nie, nikt na skargę nie przyjdzie. Lecimy z dymem. Ciekawe, jakie ujęcie będzie. I jeszcze raz. I w ogień. Nie, bo mi kamerkę zjara.
Tutaj mamy wiaków pełno różnych, różnistych. No, dzień na działeczce zakończony. O, tak wygląda praca. Żałoba pod pazurami. Troszeczkę porobiliśmy. Jest zimno, moje, troszeczkę wieje dziwnie tak. Taki tutaj byłem u fryzjera, to mnie po karczychu chłodzi. No i ten, i jedziemy w poniedziałek na Kartuzy, tak jak mówiłem, wracamy we wtorek, to od środy tutaj ogarniamy wszystko. Zobaczcie, tutaj sobie wysypisko śmieci zrobili, nie? Z tyłu, patrzcie, widzicie? Takie miejsce, które korci, żeby jak się jedzie rowerkiem czy innym pojazdem, żeby syf sobie bachnąć, nie? Tutaj. Nieważne, że to należy, znaczy no nie należy do nas, ale to jest publiczne wszystko, nie? No. A tutaj mamy proszę. Te drzewa wszystkie tutaj, kurczę, normalnie. No tak mi brakuje tego ogrodu, mówię wam. W ogóle fajnie jest w Polsce, powiem wam. Fajnie. W Holandii jest fajnie, ale w Polsce jest fajniej. Tutaj, yy, słuchajcie, tutaj chyba kiedyś w tych rejonach było wysypisko śmieci, bo yy, parę lat temu, o, wiele lat temu, znalazłem yy, parę trochę ceramiki, jakieś tam yy, fiolki po tych polekach, po niemieckie jeszcze, i udało mi się znaleźć, nie udało mi się, przypadkowo trafiłem na monetę z Adolfem, no z, z tym, ze swastyką, z trzydziestego któregoś roku, nawet gdzieś chyba ją mam. Także tutaj musiało być i tam y, kiedyś szukałem jakichś pierdół, tam w tle widać. Szukałem pierdół różnych. Takiej skalniaka kiedyś robiłem wiele lat temu i tam tego było od groma, także tutaj chyba wywozili jakieś śmieci Niemcy. A my się zawijamy. Oj, tu się kamerka zgłupiała. My się zawijamy powoli, bo chłodem daje, a mówię, od, od wtorku, od środy w sumie zaczynamy działać tutaj. Trzymajcie się, cześć. Można, ale lepiej tak. To jak fajnie wyjdzie. Idź, chodź. Wędrówka przez myśliwów ulicą, przy ogródkach ogrodowo.
Ogrodowo.
O, idziemy w kierunku do kwiatów. O nie, to butelka. Nie będę szczypał tu. Z tego, z tej karty S I M jest taki fajny przesył. Nie?
Nie rozumiem.
No z tej z karty jest przesył.
No z tego Magdy internetu.
No, no to i tak idzie fajnie, no to kurde mogę zrobić takie długie filmy.
No. I wtedy mówił, że nie, nie mam ten Magdzie zapłacić. I też
Ale to płacisz za to, to za tą kartę też?
no, a
Ja nie mówiłem, że ty masz nie płacić, nigdy nie mówiłem.
ale mówił, że, że znowu zapłaciłeś.
Tylko byłem zaskoczony.
No. No tak mi za ciebie koniec tego, tak? Przyjeżdżamy tutaj, no to korzystamy. Teraz ja to na przykład mamę nauczysz obsługiwać się ten.
O, ej kolego. Cześć. Nie denerwuj się, bo jesteś w tej kamerze. No, jak nauczę, no.
No, jak nauczysz mamę obsługiwać się tym internetem, to też może dostać u mamy, tak?
No.
I sobie korzysta.
Różka. Różka. Ale, czujesz? To z naszej działki.
To chyba nie nasze.
<laughs>
Chyba nie. Na pewno nie.
Śmiganie, zobacz, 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 trzydzieści. Tu było na psa. Dobra, wystarczy.